Cześć, witajcie, ja jestem PuKs i witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcineczku z Hurtworlda. Jest to odcinek oczywiście nietypowy z tego względu, że robię nową serię z rajdowania z widzami. Tak więc piszcie w komentarzu, czy chcielibyście po prostu ze mną zrajdować i żebym ja to nagrał. No i zostawcie lajka oraz subka, by być na bieżąco z odcinkami. 60 łapek to jest nowy odcinek, tak więc lecimy. Intro.
Tava aqui no baile escutando aquele som. Dom, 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 dom. Ajoelha, se prepara e faz um boquete.
Stoją.
Ty, jakie ładne autko. Ja się mogę założyć, że oni będą uciekać.
Zaraz tam są uciekać.
Auto, auto!
Dobra, easy. A, wywalił mnie. Ej, wilk tam jest, wilk tam jest.
Leży.
Nice.
Nice, czerwona kurtka.
Ładnie, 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 ładnie.
No i na.
Tepam.
Ej, meteor obok naszej bazy jest.
Do kogo się tam można tepać?
Kapi, szybko, bo mnie dziki nawalają.
Kapisz, akceptuj.
Wszystko.
Akceptuj szybko.
Tepaj mnie. A nie, nie ma.
Ej, panowie, trochę meteor, tak.
Tepnę.
To zaraz się go przejmę.
Jak się twój nick pisze?
Ile tu dzików jest?
Kapisz, jak się pisze szybko. A nie.
Nie wiem.
Napisz K, A, P, P.
Dobra, tepaj mi.
Aha, dobra, dziki wyjaśnię.
Tepaj mnie.
Kto tam jest?
Ja idę na meteor.
Że ma auto tamto.
Centralnie obok naszej bazy. Za naszą bazą, tam centralnie.
Dobra, ja idę na meteor. Bo mnie tam nie widzę, się nie
No odejdź, kur...
To jest jakaś pompa tutaj.
Ja uciekam tym autem ich.
Pitgun chyba jest.
PuKs.
Nie mogę, poczekaj chwilę.
PuKs, weź idź gdzieś.
Czekaj, nie mogę.
Na warpkula idźcie.
No nie, niebieski kilo, dobra.
Przecież ty pole są.
Dobra, ja lecę na kula.
Co to za typy?
Ej, kto jest na meteorze?
Co to za typy są, halo?
Nie wiem. Nie.
Jeśli odpowiada, to strzelaj.
Nie ma.
Teraz ja jestem.
Ej, PuKs idzie patrz ten.
Może jakieś typy są.
To na klosie, ktoś na klosie. Że całą kulę tu przyniósł.
Ej, kto z nas idzie na meteor?
Centralnie obok naszej bazy, ty.
Co tam jest?
No to chodź ze mną, ty, bo ja sobie nie...
Tam jest meteor, ale ja buduję. Patrz tam.
No to podbudujesz sobie później. Chodź ze mną.
A ja chcę teraz. Chcę teraz.
Chodź ze mną.
Nie, ja chcę teraz.
Co tam jest? Co tam jest? Szybko.
Ja nie biję.
Dobra, Erkę mam jakąś.
Na kuli nikogo nie ma.
No ale jest całe zwierzaki Scooby.
Aha, żeby on nam nie rozwalił muru kawałek.
Jak nie ma, jak jest.
To ja
No to się pytałem.
On jest centralnie przy naszej bazie.
No mówiłem, że to ja.
No.
To się pytałem, to twoi koledzy, powiedziałem kolegom.
No.
3 minuty.
To weź tepnij.
Zaraz. Nie mam czasu. Czekaj. Tylko pozbieram to, co mam pozbierać. No już tu nic nie ma. Kurde, jest jakiś szypol. Ale nie zdążymy zabić. Ale cipa.
To dawaj jeszcze ten na meteor obok naszej bazy.
Dobra. To ja muszę komuś. Ja do was
No jak? Ja! Pierdolę.
wyjaśnić, gdzie?
Szybko na kulę leć. Tak jest warps. Gdzie jest kula?
Bar, kula 2.
Bar kula.
Kula 2?
Dobra. No.
Kula 2, no. Bo kuli nie ma zbyt.
Jest kula. Ja pisałem kula i mnie tepnął.
Dobra, jest. Już tepam.
User disconnected from your channel.
Co go wywaliło?
Znaczy się wyszedł, on coś tam mówił, że do fryzjera.
A. Niezła kula 2. Mnie tam w środku stare przeniosło. Już pozbieram kulę. Kurde, straciłem markę.
Ja przejeżdżam do bazy.
Ej, dobrze, że on nam nie ten, że on nam muru nie rozwalił ten meteor.
No co, mieliśmy w domu?
Jak to zobaczysz.
W domu mieliśmy go?
Nie, obok muru jest centralnie.
A, co ty gadasz?
Tak.
No tak, też to tak. No zobacz.
Jak coś, to ja autem jadę.
Dobra, poczekajcie, już mam auto.
Kurwa.
A ty, PuKs, wejdź tam to auto, bo tamto auto to jest czwórka.
Wiem. Biorę.
Może zdążycie przyjechać i meteor zobaczyć.
No ja już jestem. Otwórzcie.
Dobra.
Bramę.
Nie tak to, nie tak to.
Już jadę.
Skoczę sobie. Przejedź tym autem, to zobaczę. Meteor. I to ogólnie.
Jak my na górę wyjdziemy i walimy drzwiami, bo tam na górze są drzwi.
Tekami, nie?
No, weź połóż się tak, żebym mógł wejść.
Dupa.
Puks.
Daj mi ja. Napisz. Napisz, daj mi ja.
Ej, no. Niebieska ścianka zwykła schodzi na 5 czy na 4 ceki?
5. Jak dobrze plantujesz, to na 5.
Bo ja na 4. Ja ją na 4. Ja ją na 4 splantuję.
Bo nie już.
Postaw totem tutaj.
Dobra.
Ej, kapisz, postaw totem gdzieś.
O, <laughs> RK. I ten. Całkiem. Dobra, walimy po drzwiach, nie? A nie.
Ej, wziął.
No musisz mnie spychać.
A nie, nie jest zamurowana. Easy.
No to odejdź, ja tu wskoczę.
Uważaj.
Ty odejdź. O, jestem na górze.
Uważaj, nie wchódź teraz. Dobra, nie wchódź teraz. Dobra. No sorry, nie pchaj się. Dobra, easy. Tylko nie wyciągaj.
37 D.
Nie wyciągaj, kurwa. Połóż to.
Jak wy tu wskoczyliście?
Gadaj. 37 to dobra.
Ściągać ceki z dołu?
O, trochę stafów jest.
Odejdź.
Ej, no wiesz.
Aj, musicie wyjść stąd.
Ja też chcę zobaczyć.
Musicie wyjść stąd.
Gdzie jest to tam?
Nie wiem, dlatego się zastanawiam.
Okej.
Ja sobie tą cekę muszę
Teraz na 5 minut.
sobie tą cekę posadzić, bo...
Czekaj, wiem jak to po te dropy wejść.
O kurde, patrz, ile oni mieli na sobie.
Pokażcie, zostawcie.
Pompa. Ślady to w sumie.
O, nice.
To niebieskiego strasznie mają dużo, tylko nie wiem, gdzie to tam, odejdź. Odejdź.
Już odchodzę.
Dobra.
Biorę to do to już.
Tu gdzieś jest. Dobra. Gdzieś tutaj musi być. To tam.
No musi, musi.
Za tymi drzwiami chyba, nie? Nie. Nie ma tam totemu.
No chyba tak, ja myślę, że tu będzie totem.
Gdzieś... Dobra. To chodźcie.
Możesz walić, PuKs.
Wychodźcie, żebyście nie zblokowali.
Daj mi wyjść, czekaj.
A, dobra. Nie wiedziałem, że tak nie wolno. Dobra, to nie było. W sumie to jeszcze tu schowam. Chowaj się.
Nie bierzcie ze skrzynek.
No nie bierz nic.
Czekajcie chwilę. Ceka jest chyba zaplantowana.
A, to nasze. A, takie sobie. No i nie ma dalej to temu.
Patrzcie, ile staffu.
Aha.
No, stafów jest dużo.
Gdzie jest ten totem?
Ej, PuKs, pokaż ceki.
Nie wiem.
Wiesz co, gdzie może być totem?
Patrz, ile tu kurde tego. Kurde, tak wszystkiego jest.
Ej, ty, gdzie tu totem może być? Aha, ale teraz nie wejdziemy, musimy...
Tam za tym tym.
Ej, ceka jest jedna na dwa. Nie, dwie są ceki.
W sumie weźcie, pozbierajcie te ity. Ten. Kurde, nie wiem, gdzie on jest.
Którędy ty weszłeś, ty PuKs? Aha.
Tu od góry.
Ty, no czekaj. Może za tym zielonym jest.
Gdzie jest za tym zielonym?
No o tutaj, patrz. Ale w sumie nie, bo to jest jeden krzyżyk.
Czekaj.
Gdzie to jest?
To wal tam, tu.
Walić na to zielone?
No wal, dobra.
Tam jest beton, czekaj. Tam nie ma już betonu, tam jest przestrzeń.
Walczę tam.
Czekaj. Dobra, walę.
Chyba że za tą zieloną tu.
Za którą?
Daj mi te ceki. Gdzie ty to walisz?
Ale tu jest wokoło, tu są wokoło totemy te.
Pozbierajcie te stafy. Pozbierajcie te stafy.
Są wokoło X-y, to wiesz. No, masz Skype.
Nie wiem, gdzie to jest, nie wiem w sumie.
Kurde, może za tym zielonym tutaj gdzieś?
Tu jest, patrz, tu jest to niebieskie.
Czekaj, ciekawe.
Ej, tu może być. Chodź tu, daj mi to ceki.
No, może być tutaj.
Jeszcze...
Ej, tu są X-y.
Ale tam to już nie ma betonu, tam nie ma betonu już.
Tu są X-y porobione chyba. Nie, nie ma X-ów.
Tak, nie ma betonu, to sobie musi być tam.
Ej, tu może być.
Tam nie ma betonu, to jest zewnętrzna ściana. Tutaj może jeszcze być.
Czekaj.
Jak zewnętrzna? To jest niebieski, całego niebieskiego jest?
Tutaj jest wokoło. Tutaj może być bardziej PuKs.
No.
A no tak, jest faktycznie. Poczekaj.
Tutaj może być bardziej o tam.
Gdzieś na środku musi być, chyba.
No to.
To tam bardziej czekaj.
Ty, a patrzcie. Chodźcie zobaczyć.
No co?
Dajcie mi te ceki. Bo już chyba mam...
No co, muszę wyjść.
Bo tu na zewnątrz jest ten taki jeden kubik. I on jest podzielony na cztery, ty, to chyba to jest.
No.
Ta, to chyba ten.
To myślisz, że tam będzie totem?
No to zejdź, Kapiś.
Chyba ta. A nie, tu też jest tak samo. Któryś z tych musi być.
No to nie wiem.
Co my powywalamy?
Idź kapuś drabinę. Ja tą cekę zdefuję. No nie pchaj się!
Nie da się tam wejść. PuKs, accept.
Czekaj chwilę.
PuKs.
Kurde. No mówię, poczekaj chwilę. Czy słuchasz mnie?
Nie było cię słuchać.
Było, było. Akceptuj.
Albo tu, albo tam. Chyba tam będzie.
Akceptuj, PuKs, ja mam ceki.
Akceptowałem?
Tak. Ja myślę, że tutaj może być też totem. Ale czekaj, to są od kubiki
Dobra, wywalimy i tak to jest...
Ja mogę.
zrobione po prostu.
Ej, czemu na zieloną, na czerwoną?
Czego na zieloną? Na czerwoną, wal.
To wal. W sumie.
Ej, czekaj, ja tu zrobię, żeby na dwie poszła.
Ja to zbuguję, daj mi to.
Dobra, walimy te kubiki i koniec. I kończymy z odcinkiem. Tak więc mordeczki, możecie zostawić mi łapkę w górę.
To kubiki nie ma sensu.
Subika. No i oczywiście mili widziany komentarzyk. Kurde, ile to walnęło? No całkiem.
I co, i nie zbugowałeś na dwie.
Czekaj.
Dajcie mi to taki.
Masz. Ja wezmę 4, ty masz też 4.
Dupa nie zbugowałeś.
Czekaj, patrz tutaj. Ale gdzie to może być, ty?
Dajcie taki.
Umiesz te czwórki bugować?
Tu drzwi w ogóle nie ma.
Dobra, cicho.
Aha.
Aha.
Nie było?
Tu.
Zamurowane.
To mówiłem, że mogą być zamurowane.
Szczerze to mogliśmy.
Małe dachy.
Ale Worf 37 sek, deto.
Gdzie to? Ej, ja bym tu w środku to walnął jeszcze. Czekaj, ile tu jest ścian?
Dobra, walić już, tak kończymy. Tak już kończymy, to easy.
Ej, ja bym posadził na tą niebieską i później z tej niebieskiej bym tam
Albo tutaj na rogu będzie.
Ale bym nic nie zrobił.
walnął.
No, gówno.
Dwa.
Ej, PuKs, patrz.
No.
Ja bym walnął tutaj tą niebieską, nie? O tu. I bym później dachem wszedł.
Ale to niebieską to 5 musimy. Ile mamy tak?
Ja mam 4.
No to samo przecież powiedziamy, to samo miejsce.
Czekaj.
No gdzieś tu musi być to. Gdzie?
Gdzie tu totem może być? Ale jak przy totemie nie chował deto, no to kurde.
Taki mam przy totemie.
Może mieć ceki przy totemie.
No nie wiem, kurde.
Puśćcie.
Tam jest też jakaś baza.
No nie, spadłem.
Dobra, walisz tą bazę, jeszcze jedną zarajdujemy. Dobra, chodźcie.
Dobra, to rozplantuję ceki.
Ta.
Ile masz cek, Puk?
Cztery, dwie.
Ej, a my tu tak bez odrodzenia to walimy, nie?
Wiem, gdzie jest totem.
Gdzie?
I to bez odrodzenia walimy, wiesz.
To jest to tam?
Nie, ale wiem, gdzie jest.
Dobra.
Dobra, to jedziemy. To się będziemy musieli totem podnieść.
Dobra, tepiesz się w sumie.
Ja mam totemy. PuKs akceptuj.
Ja też mam totem.
Nijcie mnie, halo.
No zaraz jedziemy.
Bo...
Tu jest walnięte już. Dawaj na tą zieloną po drugiej stronie hangaru.
Nijcie mnie, no.
No zaraz jedziemy, no.
No to?
Ej, patrz na skalę tą zieloną, widzisz tam?
Gdzie na skalę?
Prosto. Teraz trochę w lewo odbij.
Dobra, widzę.
Widzisz?
No.
Ja tu sobie ceki zrobię.
Tepnąłeś już?
Ja sobie ceki zrobię tu.
No, ty, a to walimy. To będzie.
Tepnijcie mnie.
Dobra, walniemy to. Czekaj chwilę, no nie strasz się tak. Tym cepnięciem.
Dobra, zatrzyma się. Iks de. Trzymaj totem, PuKs.
No, dawaj.
Dobra, tutaj stoi. Kto tu biegnie?
Nie wiem. Typol.
Ktoś tu jest.
No jest, jest, jest.
Ej, w bazie jest. Rajdujemy na online.
No on ucieknie.
Nie ucieknie.
Patrz, że ma drzwi. Ej, chodź tutaj, bo czekaj. Gdzie on ma? Gdzie go słuchasz? Aha.
Patrz, easy. Janusz budowania.
Aha, ciebie zabiłem.
Aha, dzięki, PuKs.
Sorry.
Nie zbieraj ze skrzynek. Zbij totem tylko, bo on tu ma odro.
Czekaj chwilę. Czeką pompę zgubił gość.
Rak budowania na jednym kubiku postawił.
No.
Ja sobie C4 zrobię.
I te seceki robi. A PV...
A, miał takie. Kolorki jedynie miał fajne.
Dobra, to bijemy mu totem, nie?
Ale ceki robił, patrz. Tylko że no nie dał cek, bo nie ma. Patrz jaki. A tam na górze? W sumie? Nie ma nic już na górze.
Rak, mistrz budowania po prostu, nie?
No.
Co za rak.
Ej, mistrzem budowania jesteś.
Dobra, easy. Dobra, to jeszcze...
Ceki?
To trzeba wywalić te ceki i jeszcze coś
Patrzcie ile.
Ile zielonego?
idziemy zrajdować.
Ja biorę to zielone.
Dobra.
Ile zielonego. Weź się za zielonego.
Dobra, chodźcie.
Biorę niebieskie to
Bursztynu jest jeszcze duże. To.
Dobra, ja mam kolorki wszystkie na sobie.
Dynamity.
Rozbieramy to, czy nie?
Nie, dobra, chodźcie.
Dobra, chodź.
Tak budowania.
No gościu, patrzę, nie? A tu kubik jest, czy jeszcze maszyna wyłączymy.
Dobra.
Tam na dole dawaj, tam jest ostatnia zielona. Przy hangarach.
Mhm. Leć tam.
No gdzie ty jedziesz?
Ja jadę w stronę hangarów.
No ale przy tamtym już.
Jezu, jedź szybciej.
Na lewo teraz.
Dobra, te małe domki wysadzimy i tyle.
No.
Musi być jakaś ceka pewnie tam, albo to.
To jest wysadzane?
Da, walimy ich.
Jest zielone. Stop potem ktoś.
Odro sobie ustawiam. Dobra, wal.
A, to jest. <laughs> Ten już sadzi. Sprawdziliście, czy nie są zamurowane drzwi?
Nie wiem.
Nie.
Dobra, dobra, po kolei walnę.
Jestem.
Nie, nie jest zamurowana.
No to...
O, zamurowane.
Aha, no nie zamurowane.
Aha.
Dobra, ja wchodzę na dach.
Dobra.
Autem podjedźmy.
Idzie tu. Tu musi być to tam.
Czekaj, sprawdzę po drzwiach.
Ten już wali, ten to już od razu.
Patrz, tu są drzwi ostatnie.
Ja jestem napalony, gościu. Ja z 2 tygodnie nie rajdowałem.
Tu będą, tu jest totem. Mogłeś chwilę poczekać, zanim ktoś był na to zaplantował, bo na więcej zejdzie teraz.
Skitu. Dobra, wyrąbane.
Dobra, ja plantuję.
O, na 3.
Dobra, zaplantuj.
Też mogę coś plantować.
Zaplantuj.
Dobra, plantuję.
Nie wal tej pompy, nie wal.
A tamta z palisadami jest zrajdowana?
No, chyba tak, bo jest pokładówka.
Da. Odejdź. No.
Aha. To nieźle właśnie.
To nie, źle plantujesz.
To nie jest od plantowania, gość.
No, ty tak...
Dobra, cicho. Nie jest od plantowania.
Dach, to jest to. Ej, tam jest slippers jest.
I'm so hungry.
Nie wiem.
Nie bierz się ze skrzyni.
Aha.
Jest to tam?
Nie.
Dupa.
Patrz, tu będzie.
Dupa.
Odejdź.
Czekaj.
Gdzie on będzie wreszcie?
Dobra, palę na drzwi. Sprawdzę tylko jak są.
Wiesz, że nie tam jest totem, bo tam są dwie pary drzwi.
Dobra.
Tu jest totem.
No to, a tutaj też nie będzie.
Czy gdzie on może być?
Jak tu jest wejście.
Ale patrz, jak tam jest wejście, tam jest wejście, debilu. Patrz tu.
Tu jest wejście, Bobie.
Raz, dwa. Dobra.
No to ci nawet wyjdę i ci...
Plantuj. No to plantuj, no plantuj, plantuj.
Dobra, walczę tam. Dobra, walczę.
Zobaczymy.
Tam waliliśmy na początku.
Daj, nie idź.
No i dupa, to temu nie ma.
No.
Tutaj będzie totem zamurowany. Ile macie cek?
Jeden, dwie.
3. Masz jeszcze jakąś cekę, kapiś?
34 D to.
A ceki masz czy nie?
Gdzie on może być? Bo już nie wiem.
No tu będzie totem. Na stówę, bo tu nie ma gdzie.
Dobra. Czekaj, ja pójdę tam drugą zrajduję sobie. Rzuć mi tą.
Ale tą dokończmy.
Kapisz, rzuć mi ją. No rzucaj, kapisz.
Kurde, sorry, burszy ci rzuciłem.
No i tu zejdzie teraz na to. Na 3. Masz ceki, kapiś, czy nie?
Nie.
No znowu bursztyn mi kupił, rzuciłeś. A nie, dobra.
Ale hakbar.
W sumie ja tepnę do... Ej, rzuć mi to deto, ja pójdę do domu i zrobię ceki.
A.
Kurde, zginąłem.
Z ceki mi wywaliłeś, dzięki.
Ja Ej, to ja mam...
Jak ci seki wywaliłem.
No czekaj, bo ja nie podnosiłem. Dobra, mamy chyba. Dobra, mam.
Dobra, ja mogę zrobić ceki, tylko workbench mi potrzebny.
Ale nie mamy niebieskiego. Byś ten nie masz.
Mam niebieskie w tamtej bazie było. PuKs, akceptuj mnie. To ja zrobię ceki i to dokończymy sadzić.
Dobra, tu jest tylko.
PuKs, accept.
Proszę, od razu tak się sracie.
Dobra, idę zrobić ceki. Ja to dokończę tego rajda. Aha, tu workbencha nie ma.
Być.
Macie drewno Iks de?
A trzy pary drzwi. Jedną. W której pewnie nic nie będzie. Jak będzie, to nie wymójcie, pamiętajcie.
Mhm. Ja tamto jeszcze chcę dokończyć, nie?
No. Nie pchaj się. Kurde, nie pchaj się, mówię tak.
Dupa.
Co było? O.
Nawet.
Dupa.
O! Jaka dupa. Jest za to.
Perfect. Dupa.
Dobra, jest.
A workbencha nie ma.
Jest workbench.
To postaw go tutaj, ja zrobię ceki.
Dobra, to my będziemy kończyli. Pisać w komentarzu, kto chce ze mną pograć, bo to jest oczywiście seria, już zacząłem serię nową. Granie z widzami albo radowanie z widzami, zobaczymy, jak to jeszcze nazwę. Tak więc zostawcie łapkę w górę, subika, aby być na bieżąco z odcinkami oraz ze streamami, które się jeszcze wówczas będą no, odbywać.
Mogę kogoś pozdrowić.
Jeszcze możecie kogoś pozdrowić i no. Tyle.
Pozdrawiam całą ekipę Realichów, zwłaszcza Mike.
Pozdrawiam. Pozdrawiam do...
Dobra, tak więc chłopaki już pozdrowili.
Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
Jeszcze ja, jeszcze ja.
No.
Pozdrawiam Doga, Jebać Kowala, gitara siema.
Dobra, no tak więc szamano.